Witam serdecznie wszystkich swoich widzów. W drugim dniu świąt Bożego Narodzenia jesteśmy w drodze do, w zasadzie na Spitsbergen. Jak już wcześniej mogliście się przekonać, dowiedzieć z moich filmów, Wigilię spędziliśmy przy kei. Oczywiście dzięki kapitanowi Rafałowi, który postanowił, że wieczerzę wigilijną zjemy przy, przy kei, w warunkach spokojnych, żeby nam wszystko ze stołów nie poleciało na, na ziemię, bo wiedzieliśmy, że po wyjściu z portu czeka nas sztormowa pogoda. No i tak pierwszy dzień świąt bujamy się, drugi dzień świąt dzisiejszy. Pierwszy dzień świąt bujaliśmy się, drugi dzień świąt tak, tak samo się bujamy. W zasadzie nie płyniemy szybciej niż dwa knoty, bo żeby te uderzenia fali nie były takie mocne. No i, i żeby nam nie wchodziła bryzgi fali i fala nie wchodziła na, na pokład, bo przy tej minusowej temperaturze od razu by nastąpiło oblodzenie statku. No to jest dość niebezpieczne dla statku. Oczywiście na, na statku życie toczy się normalnie, także codzienne swoje obowiązki wykonaliśmy. Oczywiście święta to są dla tych, co nie mają wacht w tym, tej chwili, to są e, dniem takim wolnym od pracy, o ile to można tak nazwać, bo będąc na statku, to my jesteśmy cały czas w pracy. Przez dwadzieścia cztery godziny musieli, musimy być w, gotowi, w gotowości, jak to się mówi. Może ja trochę teraz pokażę, no tak miło spędzam sobie czas w swojej kabince. Za chwilę zejdę na, na obiad. A pokażę może, co się dzieje za, za tym moim bulajem. Czuję się jak dziecko w kołysce, na prawo, na lewo buja, do przodu, do tyłu. Oczywiście jakbyśmy płynęli szybciej, no to by te uderzenia były mocniejsze. Efekty na pewno by były też inne, ale my tu musimy wszyscy myśleć o naszym bezpieczeństwie i o naszym szczęśliwym powrocie do domu, bo nie ma co się za bardzo spieszyć, lepiej bezpiecznie dopłynąć do celu i cało zdrowo wrócić do rodzin, które na, które na nas tam czekają w kraju, pomimo tego, że święta razem z nimi nie spędziliśmy na statku. Ja teraz pokażę może, co tam się za tym moim bulajem wyprawia.
Trochę słodyczy mam, także osładzam sobie życie. No i sami widzicie, jaka, jaka pogoda. Jaką mamy pogodę w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. No w takim tempie to my przynajmniej tydzień będziemy płynęli na ten Spitsbergen. Przy dobrej pogodzie tą trasę powinniśmy pokonać w ciągu czterech dni, a tutaj się zanosi na bity tydzień, jak nie więcej. No może do nowego roku dopłyniemy tam. Mam taką nadzieję, że to może coś siądzie, poprawi się. No i nowy rok spędzimy na biegunie. Oby tak było.